Cześć, z tej strony Krzysiek.
I Michał?
Rok 2024 zaczynamy z tak zwanym przytupem, mianowicie premierą nowych spodenek kolarskich od szwajcarskiego Assosa. Swojego nowego wcielenia doczekała się seria wyścigowa oznaczona literkami RS. Fanom motoryzacji może się to kojarzyć właśnie z samochodówką. Do samochodówki będziemy jeszcze nawiązywać kilka razy. Natomiast po latach, bodajże od premiery poprzedniego modelu
No już blisko 5 lat chyba minęło od premiery poprzedniej generacji.
4-5 lat od poprzedniej generacji oznaczonej symbolem S9, na rynku wreszcie pojawił się jego następca oznaczony symbolem 11. Tutaj od razu mały disclaimer, 11 to nie jest grubość wkładki, wkładka zostaje dziewiątka, o czym jeszcze będziemy mówić, ale to jest, myślę, że warto o tym wspomnieć już na samym początku. Natomiast nowe spodenki, zupełnie nowa jakość, no i ten cały czas, o którym Michał powiedział, czyli te 4-5 lat obecności poprzednika na rynku pozwoliło Assosowi wyciągnąć dużo, dużo wniosków, o których będziemy tutaj mówić właśnie na zasadzie porównania.
Tak, dzisiaj sobie porównamy te dwa modele, wykażemy Wam, jakie są różnice, co uległo zmianie, co pozostało, no i może dlaczego dalej warto te spodenki zainwestować po prostu.
Tak jest, no myślę, że większość tych zmian, które tutaj, a jest ich bardzo dużo, jest po prostu odpowiedzią na zgłaszane przez klientów, użytkowników tych spodenek, na zgłaszane uwagi, których zapewne Michał będzie mógł trochę przybliżyć, no i będziemy się do tych uwag odnosić za pomocą zastosowanych przez Assosa tutaj w tym nowym modelu zmian. Może przejdziemy sobie do najważniejszego, czyli do nazwy, ponieważ poza wspomnianym S11 nową cyferką to znowu jest nawiązanie do motoryzacji, ponieważ na przykład samochody sportowe nazywają się często, mają oznaczenia co drugi numerek, że na przykład liczby nieparzyste, Audi A3, A5,
No nie jest to dobry przykład chyba, bo czwórki też są akurat Audi,
ale one się dopiero później pojawią.
ale tak, tu jest odejście od tej nomenklatury typowo stricte motoryzacyjnej, a nawiązanie z kolei do nazwiska Stradivariusa. I tutaj mamy w nazwie Stradivari, czyli zaznaczenie, że te spodenki są jednak czymś wyjątkowym i poświęcono im troszkę więcej uwagi. No i zaraz
Tak samo jak wyjątkowe były skrzypce Stradivariusa.
tak jest. No dobrze, no to może zacznijmy od omówienia tych nowych.
Zacznijmy może sobie od góry, będzie najłatwiej. Jak sobie pójdziemy tak, jak trzymamy sobie spodenki od góry, czyli od momentu, od miejsca, dzięki któremu zatrzymują się one na ciele. W szelkach zaszła jedna istotna zmiana, mianowicie z materiałów dotychczas dwóch rodzajów materiału pojawił się nam materiał trzeci. Wprawne oko zauważy, że jest to właśnie część przednia, czyli ta taka bardziej ażurowa, ta taka dokładka krótsza tutaj, która opiera się właściwie na brzuchu.
została wylajtowana, mówiąc lekko z angielskiego, natomiast wiadomo, o co chodzi, ponieważ raz, że tutaj na podbrzuszu, tak jakby podczas jazdy intensywnej, bo do intensywnej jazdy stworzony jest oczywiście ten model EQUIPE RS, gromadzi się dużo potu i potrzebna jest właśnie możliwość odprowadzania go i przewiewność, a jednocześnie szelka no nie pracuje aż tak bardzo w tym miejscu, bo jednak za napięcie odpowiadają ta górna część oraz tylna, za chwilę będziemy o tym mówić. Także ta taka wspierająca część jest przede wszystkim nastawiona na odprowadzanie wilgoci i na przewiewność i tenże materiał doskonale to reprezentuje. Część górna i właściwie tylna są takie same jak w poprzedniku. Mamy tą,
Tak, tutaj te same materiały, znamy to, czyli z tyłu bardzo jakby tylko w jednym kierunku rozciągające się, ale dość sztywna ta taśma. Natomiast tutaj dwuskładnikowa taśma o dużej elastyczności i dużej wytrzymałości.
ponieważ ten odcinek decyduje o tym, że dopasowują się do wzrostu, bo jak wiemy, rozmiar M może nosić osoba o 1,72 m, o wzroście 1,72 m, ale też o wzroście 1,85 m.
Możemy ją dociągnąć, tak.
No i właśnie zastosowanie tutaj tego najbardziej elastycznego materiału powoduje to, że spodenki się do różnych wzrostów bez problemu dopasują, a ten materiał dociągający dociąga właśnie wkładkę i tu mamy bardzo ważną zmianę.
I innych proporcjach ciała.
W tym dociąganiu właśnie, bo Michał pokaże, jak to było poprzednio.
Tak, tutaj to charakterystyczne i widoczne, że tak powiem, na trasach, na ścieżkach widzimy kolarzy z tymi szelkami, to już wiemy, co jest grane. To jest patent Assosa z tym podwójnym dociąganiem, czyli nisko mocowana szelka, bardzo blisko wkładki, dzięki czemu to dopasowanie miało być lepsze jakby do krzywizny ciała. Natomiast <clears throat> też jeszcze tutaj w tej wersji nowej pragnę zauważyć, że to jest rozwiązanie, które w sumie też już było w ofercie Assosa w spodenkach RSR, czyli właśnie tych na treningi indoorowe albo na wysokie temperatury. I tutaj to sprawdzone już w boju rozwiązanie trafiło do tego flagowego modelu.
Tak jest. Natomiast w nowym modelu postanowiono zrezygnować z tego podwójnego mocowania z tyłu i tym razem wkładka dociągana jest do ciała za pomocą nowego materiału głównie. No nie ma już potrzeby oczywiście na przestrzeni tych 4 lat obecności tego produktu poprzedniego na rynku. Zmienił się technologia assos, ten cały okres właśnie czteroletni przeznacza na poprawianie swoich technologii. Wszystko idzie do przodu. 4 lata, jak wiemy, w obecnych czasach to jest szmat czasu i dużo się może zmienić. I właśnie zmienił się materiał tych spodenek, który sam swoją sprężystością po prostu powoduje to, że nie ma już potrzeby zahaczenia tej szelki w dwóch miejscach, a właściwie wystarczy w jednym, natomiast dociągnięciem do ciała zajmie się po prostu sam materiał, który też w odróżnieniu od poprzednika ma nieco inną barwę, ku uciesze zapewne większości z Was.
Tak, tu nareszcie dostaniemy, no jeszcze może nie kruczo-czarny, nie nazwę tego kruczo-czarnym, ale w zasadzie tak możemy to śmiało określać jako czerń. Nie będzie zarzutów, że to jest jakiś tam granat, atrament.
czy inny jeszcze odcień.
Co zwłaszcza było widać u poprzednika, ponieważ poprzednik miał różne elementy, różne panele, były panele kruczo-czarne, ale główny materiał nie był kruczo-czarny, co jeszcze bardziej uwidaczniało tą różnicę. Natomiast tutaj całe spodenki są, zobaczcie, z jednego odcienia materiału i tu już po pierwsze, <laughs> kolejną cechą jest to, że nie mają właśnie tego osobnego ściągacza, o czym zaraz powiem, co powoduje, że po prostu one są całe równomiernie czarne. I tutaj właśnie uwagi klientów co do tego, że no, były to spodenki grafitowe bardziej niż czarne, już nie będą miały miejsca, mam głęboką nadzieję. Tak samo głęboką, jak głęboka jest czerń tych spodenek.
Tak, no to jest jednolita konstrukcja i w zasadzie jedynym akcentem wyróżniającym i to nawet nie z daleka, bo to też te elementy wszystkie pomarańczowe będziemy mieli tak naprawdę pod koszulką schowane, więc no można powiedzieć bardzo dyskretna, taka elegancka konstrukcja.
Tak, bo konstrukcja, kolorystyka będzie jedna tych spodenek, będzie ten właśnie kolor pomarańczowy. Natomiast jak Michał powiedział, właściwie on nie będzie widoczny tak jakby na zewnątrz, także tutaj nie obawiajcie się, nie zaburzy to waszej stylówy. Jest to też taki kolor, zwłaszcza tutaj na szelkach, mocno przemieszany z czarnym, a właściwie dominuje czarny, dlatego to nie jest aż tak bardzo krzykliwe. Jedyne miejsce, w którym będzie go widać z przodu, ale tylko właściwie w sytuacji przerwy na kawkę, chociaż jak wiemy, użytkownik spodenek RS raczej się zatrzymuje tylko raz, jak już skończy jazdę. Jest to miejsce, które użytkownicy albo fani Assosa, użytkownicy spodenek GTO albo fani Assosa, którzy śledzą wszystkie technologie, znają już ze spodenek GTO i to jest takie wcięcie tutaj na materiale, zacieśnienie tego miejsca, żeby na zgięciu biodrowym on po prostu lepiej dopasowywał się do ciała. Co jeszcze na tak zwanym zewnętrzu? Ja mówiłem, że nie ma ściągaczy, że nie ma osobnej...
To się rzuca w oczy na pewno i to jest jakby duża różnica konstrukcyjna, jakby ten ściągacz. Natomiast na zewnątrzu może tego nie widać.
Tak. Tutaj nie ma ściągacza, tutaj zastosowano znane też z modelu GTO. No i to już nazewnictwo, te silikonowe kropki, doklejki, to już tutaj w komentarzach dajcie upust swojej fantazji, jak to nazwiecie, to już będzie wasza sprawa.
Tu dla porównania ściągacz z poprzedniej generacji. No taki, mimo że solidny i świetnie wspierający, to jednak wyczuwalny na ciele, szczególnie ten element tutaj szwu.
Siermiężny taki dosyć.
Natomiast te spodenki rzeczywiście no, zasługują na miano takiej tak zwanej drugiej skóry. Nogawka właściwie nie jest wyczuwalna na ciele po założeniu.
Tak, i tu jest jeszcze warto wspomnieć, że te silikonowe antypoślizgowe dokładki są wokół całego uda praktycznie, natomiast poza przednią częścią, ponieważ przednia część tutaj narażona jest na padanie, na kontakt ze promieniami słonecznymi. Tutaj najwyższa jest temperatura, bez względu na to, czy jedziemy szybko, czy wolno. No i właśnie na podstawie uwag użytkowników ze spodenek GTO Wyszło, że niektóre rodzaje skóry są wrażliwe na kontakt silikonu i kiedy jest poddany wysokiej temperaturze, dlatego wyeliminowano w tej wierzchniej tak jakby części te silikonowe dokładki, aby wyeliminować ryzyko powstania odparzeń na skórze, co też w ogóle doskonale pokazuje, że Assos jednak produkty długo żyją na rynku po to, żeby zebrać jak najwięcej właśnie uwag klientów i nie proponować co rok nowego produktu na podstawie jednej uwagi, tam na podstawie 3-miesięcznego używania, tylko ten produkt pracuje, to wy jesteście troszkę testerami, aby każda kolejna wersja była jeszcze lepsza i tak jest w tym przypadku. Jeszcze mam jedną uwagę, zanim przejdziemy chyba już do środka, będziemy się powoli zagłębiać do części najważniejszej. Materiał sam w sobie, ten o wysokiej kompresji, o której mówiłem, jest też bardzo cienki, ale jednocześnie nietransparentny. Zobaczcie, tutaj bardzo mocno naprężam ten materiał, dopiero przy jakimś ekstremalnym naprężeniu można zobaczyć trochę moje palce, ale tak materiał się nie będzie naprężał. Także nie bójcie się, nic wam nie będzie przez ten materiał widać.
No to też jest takim wyznacznikiem trochę klasy tego materiału, że mimo tej dużej kompresji, to on na ciele jest bardzo przyjemny i jednocześnie właśnie nie po nawet dużym naciągnięciu, tak jak to pokazałeś przed chwilą, czy tu, czy tu, no to nie są materiały, które nie tracą jakby pigmentacji, no, przy dużym rozciągnięciu.
Tak. Nie gubi swojego koloru i tak.
I jeszcze zanim przejdziemy jakby do samej wkładki, to taki detal, który tutaj jakby został chyba zmieniony z tego, co zauważyłem. Tak, no nie mamy tejże tasiemki tutaj. Był to element taki, no, mający delikatnie usztywnić tą przednią część, jednakowoż też sprawiający trochę problemy eksploatacyjne, że tak powiem. To zostało też wyeliminowane, poprawione, bo zdarzały się przypadki, że ta tasiemka Ona ulegała, tak, i ulegała przy intensywnym jakimś tam przepoceniu i miało tendencję, że to się jednak nie sprawdziło i jak widzicie, po kilku latach wnioski zostały wyciągnięte i taki detal nawet został w Assosie dostrzeżony i poprawiony.
Była podklejona tutaj, tak? Czyli... No tu na podbrzuszu się zbiera bardzo dużo. Tak, a teraz będzie można rozpoznać kogoś, użytkownika Assosa RS-a, będzie można rozpoznać po odblaskowym pasku idącym tutaj przez środek, ponad wkładką.
No właśnie, już nie te charakterystyczne szelki, nie te śmieszne <laughs> w modelu Targa jakby majtki, czyli to wycięcie w innym odcieniu materiału, tylko właśnie ten odblaskowy pasek.
Nie te wystające szelki. Majtki. Tak, bo teraz one się zlewają właśnie kolorystycznie, nie będzie już widać. No i oczywiście jest z tyłu jeszcze ta konstrukcja ramowa, ona troszkę przybrała inną formę, ten szew jest, zobaczcie, że szew jest poprowadzony tak bliżej wkładki, on już nie jest taki rąb w kwadrat, tylko właśnie zmodyfikowano to troszkę, żeby już...
Mhm. Czyli tutaj nie mamy tego boksa tak zwanego, jakby jeden szew mniej znowu.
Tak. No to razem ma tworzyć ten właśnie efekt, że już nie ma potrzeby przymocowania tej szelki w dwóch miejscach, tylko wystarczy w jednym, a za resztę odpowiada już materiał.
Mhm.
A co w takim razie najważniejsze jest wewnątrz, bo wszyscy wiadomo najbardziej zwracają uwagę na wkładkę. Co we wkładce?
We wkładce, no grubość, jak już wspomniałeś, pozostała ta sama, niezmieniona. Dalej to oczywiście są topowe wkładki, czyli Elastic Interface. Od razu się rzuca w oczy no, zmiana tej perforacji. Czyli u Ciebie mamy drobniejsze otwory, tutaj są dość duże. Podobnie już tutaj widzę, że ścięcie zostało zachowane, jakby ta wkładka nie okala nas od frontu, tylko została tutaj skrócona na rzecz delikatniejszego, bardziej przewiewnego i jednocześnie odprowadzającego wilgoć materiału.
No ale znaczy zachowane było tutaj, a tutaj jest tej wkładki więcej. Ona jednak okala nam tutaj, tak, tak.
A, no tak, tu jest u Ciebie rzeczywiście, tu jest tego więcej.
Tutaj zastosowano rozwiązanie, znowu tej wkładki z przodu jest trochę więcej, ona oczywiście jest bardzo wentylowana. W ogóle sam układ tych dziurek był testowany oczywiście, no nie wiem czy w tunelu aerodynamicznym, natomiast na pewno przy dynamicznej jeździe i te oczywiście są one tak rozmieszczone i tak zaprojektowane, żeby przepływ powietrza był w tym naszym kroczu i innych intymnych okolicach jak najefektywniejszy. Natomiast wrócono do tej zabudowanej części przedniej, ale właśnie nadziurkowano ją bardzo intensywnie, żeby jednocześnie nie zatrzymywała ona powietrza. I coś tutaj jeszcze się zmieniło. Zmieniło się na pewno wykończenie, zmienił się kształt, kształt się zmienił wkładki, ponieważ oni wyeliminowali miejsca, które nie pracują, czyli tak jakby zostały ucięte te takie różki, które zawsze jak za kimś jedziemy, to widać, że ta wkładka jest nieużywana.
Kształt trochę tych poduch. No tak, to odstaje to od...
Ten po prostu no, nie ma bata, mówiąc wprost, żeby ktoś usiadł na tej części. Raczej siadamy tu i oni też dlatego inaczej poprowadzili. No wyciągnęli jakąś średnią z rozmieszczenia guzów kulszowych, no one raczej się wiadomo rozmieszczają tutaj. Tutaj jest najmniejsza szansa. Tutaj też troszeczkę zmniejszono, żeby najefektywniej właśnie rozmieścić ten materiał. Tu jest jeszcze niedoszycie się pojawiło, widzę z tyłu. Też
Czyli poprawa wentylacji znowu, subtelna, ale jednak.
jest to poprawa wentylacji, ponieważ oczywiście wkładki w obu modelach były też dziurkowane tutaj w tych miejscach, w których nie widać, także ten przepływ jest.
To te tak zwane kratery, tak.
No i tu też wydaje mi się, że uwolnienie tej wkładki jest troszkę ważne, żeby ta tylna część też mogła sobie troszkę się tam umieścić na naszym ciele, rozmieścić tak jak trzeba. A propos rozmieszczenia wkładki, dobra, to może przejdziemy do już tego elementu, który pokazujesz, tak.
Do wnętrza, tak. Bo wiesz, to jest co istotne i co wiem na pewno, że zostało poprawione, to właśnie odległość tych, tak powiem, wypustek w tej wkładce na froncie. Czyli zdarzały się sytuacje, że u niektórych użytkowników te 2D elementy gąbki jakby troszkę nam no, przytrzaskiwały, powiedzmy, skórę. Tutaj jest wyraźnie mniejszy ten dystans i ten materiał też mniej pracuje.
I one się rozszerzają ku końcowi, że tu są węższe i zobacz, że mają takie, a tu są Równo mają szerokość, a tu się zbliżają do siebie nie tylko przez to, że są bliżej, ale też są po prostu nieco szersze, żeby przy przyjęciu tej pozycji takiej pochylonej mocno, jak już jest decydująca faza zawodów wyścigu i ciśniemy na maksa, żeby ta część przednia siodła nam tutaj nie uciskała na krocze.
I są nieco szersze.
Chyba jeszcze za wcześnie wywinęliśmy, a przynajmniej ja swoje, ale możesz jeszcze...
No.
Aha, bo ty teraz wracasz do...
Wracam do domyślnej już.
Wróć do takiego pośredniego ustawienia. Bo ja chcę jeszcze pokazać jedną nowość, to znaczy Golden Gate 2.0.
A no właśnie, to w sumie największa rewolucja.
Tak, bo Golden Gate, no to jak wiecie, to już pokazujemy od lat, że można sobie tutaj nie tylko przełożyć rękę, ale po prostu służy to uwolnieniu wkładki od lajkry, żeby ona się... Wkładka zostaje w miejscu, nogi sobie chodzą, lewo, prawo, góra, dół, a wkładka jest zawsze w tym samym miejscu.
No i właściwie jaka jest ta różnica, tak?
Znaczy w Golden Gate 2.0 tutaj nie ma, natomiast 2.0 to jest ten element przedni, że to jest uwolnienie wkładki z przodu.
2.0. Aha. Czyli ona tu jeszcze więcej ma luzu troszkę, tak?
Ona ma tutaj, zobaczcie, że nie jest przyszyta bezpośrednio do lajkry, tylko jest taki pomost zrobiony. Taki element elastyczny, który znowu tak jak jest lajkra do podbrzusza się przyklei, <laughs> albo po prostu będzie przylegała, no to ta wkładka jeszcze może się, no mamy wiadomo, no jesteśmy zbudowani każdy inaczej, różne mamy taki przegub, jest elastycznie zawieszona, może sobie pracować w jeszcze większym zakresie, nie tylko po bokach, ale też z przodu, czyli ona zawsze, zawsze, zawsze pozostanie w jednym miejscu, bez względu na to, jak i czym ją wypełnimy z przodu i jak będziemy się na tym rowerze zachowywać i ruszać.
Czyli taki dodatkowy przegub mamy jeszcze pracujący, można powiedzieć.
I to jest moim zdaniem bardzo fajny patent, mocno przemyślany.
No ma to sens. I to w sumie już chyba naturalny proces, że ta technologia wprowadzona już no, wiele lat temu wreszcie otrzymała swoją ewolucję. Ale jeszcze zauważalny jest, wiesz co, ten materiał boczny, widzę, że jego jest też zdecydowanie, jakby może nie mniej, ale że jest tutaj chyba subtelniejszy, cieńszy.
Jest taki cieńszy i w ogóle ta wkładka jest, no ta jest, nie chcę mówić szorstka, ale ta jest na pewno przyjemniejsza w dotyku niż ta, bo tą jak
A tak, zdecydowanie, zdecydowanie. To dostrzeżecie różnicę od razu. Może nie dostrzeżecie, ale poczujecie po założeniu na skórze od razu, że to rzeczywiście jest delikatniejsza, przyjemniejsza dla ciała.
ta jest taka milsza, no po prostu milsza w dotyku i myślę, że to będzie procentowało nie na wycieczkach, bo to są na intensywne przejażdżki w wysokich temperaturach i dużym zapoceniu. To wszystko się będzie składało na bardzo przyjemne użytkowanie. I jeszcze jest jedna bardzo ważna informacja. Nie wiem, czy już mówiliśmy o tych dwóch wariantach nogawki?
A, tak, długość nogawki, właśnie.
Chyba nie. No właśnie.
To istotna sprawa, bo wszystkie spodenki Assosa mają raczej krótsze od takiej średniej rynkowej te nogawki.
No właśnie. Znaczy jeszcze kiedyś byli z tym kojarzeni, ale podjęli rękawice chyba przy okazji GTO spodenek?
Tak, GTO ma dwie długości nogawki i tutaj też zastosowano takie rozwiązanie, czyli dla osób powiedzmy o budowie raczej szczupłej, wysokiej, Zdecydowanie pewnie lepszym rozwiązaniem będzie wybranie tej wersji long, czyli 3 cm po prostu nogawka dłuższa. Teraz jest taki też trend, powiedzmy w proturze, więc to wiele osób na to zwraca uwagę. I fajnie, że takie zróżnicowanie jest, bo no, każdy troszkę ma inną budowę i to robi różnicę.
No to jest to, o czym wspomniałem, że emeczkę nosi zarówno osoba w wzroście 1,70 m, ale i 1,85 m.
Mhm.
No i to wygląda...
Ja jestem rad z tego, bo naprawdę spodenki Assosa no,
Tak, zaraz zresztą przejdziemy za chwilkę do części takiej bardziej praktycznej, a przynajmniej bardziej praktycznej niż teraz.
wypadają trochę krótko.
Michał się w te spodenki ubierze i zobaczymy sobie te wszystkie technologie, o których powiedzieliśmy na człowieku. Natomiast w dalszej oczywiście perspektywie są przewidziane przejażdżki na tych spodenkach, w tych spodenkach, ale to już będą na ten temat inne materiały.
Tak jest.
Czy powiedzieliśmy wszystko z części teoretycznej?
Tak sądzę, mam nadzieję.
Jedna jest jeszcze rzecz, jakbyście potrzebowali tego jeszcze jednego czynnika, który przekona Was do tych spodenek, to jest zmodyfikowane logo, a właściwie logo jest cały czas to samo, bo to jest, przypomnę, literka A połączona z jedynką, ponieważ assos znaczy pierwszy
Albo najlepszy.
albo najlepszy. No pierwszy jest przeważnie najlepszy. Natomiast tutaj to jest taki detal, który dostrzeżecie już, jak będziecie mieli swoją parę w domu. Zmieniła się podstawa tego znaczka. Tutaj ona była taka sztywniejsza i gumowa, bo ten znaczek składa się z dwóch elementów. Ze znaczka i z tak jakby z podstawy, z pomnika i z cokołu, a tutaj pomnik został ten sam, a cokół jest bardziej elastyczny.
Filcowy taki, czy co?
Filcowy taki jest, przyjemniejszy. No to już po prostu
Mhm. No tak, to mamy.
myślę, że wyczerpaliśmy ten temat.
Dobra, wracamy do Was, przebieram się.
Tak jest, widzimy się już za chwilę. Zobaczymy sobie teraz nowość Assosa 2.24, spodenki EQUIPE RS S11. Na Michale, który ma 1,82 m, poprawienie Michał skinieniem jak się mylę, i 75 kg masy ciała i nosi oczywiście rozmiar M, co też jest ciekawe, ponieważ niektórzy przy tym wzroście już by się zasadzali, że tak powiem, na rozmiar L, ale tutaj masa jednak decyduje i objętość, tak jakby ud właśnie, która u Michała jest faktycznie raczej M-kowa, a wzrost jest większa na przykład niż mój, bo ja mam też M-kę noszę, a mam 1,75 m, ale to jest właśnie ten element elastyczny, który powoduje, że to się właściwie rozciąga głównie, natomiast całe spodenki zostają takie jak są. Tutaj widzimy przede wszystkim, rzuca się w oczy długość nogawki, która jest, to jest ten dłuższy wariant, o 3 cm różnicy i ona faktycznie u Michała sięga prawie już do kolana, czyli jest taka zgodna z obowiązującą wciąż i obecnie modą. Co ciekawe, ja też te spodenki mierzyłem przy swoim 1,75 m i też było dobrze. I faktycznie przyznaję, że ja jestem z tych klientów, którzy zauważali tą różnicę w nogawce, czyli tą krótszą nogawkę.
Co tu jeszcze mamy? Mamy właśnie te szelki takie, wracając do szelek, to jest ta wentylowana część, która tutaj, jak widać, najmniej z tych wszystkich trzech części szelek pracuje i nastawiona jest na przewiewność. Mamy element odblaskowy, który będzie od tej pory elementem charakterystycznym dla serii EQUIPE RS w spodenkach. No i tak one wyglądają. No myślę, że rozmiarówka co do rozmiarówki jest to rozmiarówka standardowa. Assos tutaj nic nie wykombinował. Widać ten jednolicie czarny materiał, już nie ma żadnych elementów, które by tutaj raziły w oczy estetów wyczulonych na różne głębokości czerni. Nic nie prześwituje. Michał, jakbyś mógł zrobić mały skłon do przodu, żebyśmy zobaczyli, czy przy rozciągnięciu z tyłu też się nic nie pokazało. Nie pokazało się, widać tylko pasek odblaskowy. Bardzo to ładnie i schludnie wygląda. Jedyny tutaj znaczek jest właściwie z przodu, tylko czy z tyłu? Nie, z tyłu też jest, także z tyłu też rozpoznacie Stradivarius? Stradivari, przepraszam, Stradivari, bo Stradivarius to skrzypce, a Assosy są Stradivari. Po odblasku je poznacie. Dobrze, słuchajcie, myślę, że mamy tutaj wszystko omówione. Kolor pomarańczowy będzie tym najszybszym w roku 2024 w Assosie. Mam nadzieję, że ta recenzja przyda Wam się w podjęciu, gdzie Ty jesteś, Michał? O, tutaj. W podjęciu <laughs> właściwej decyzji zakupowej, no i oczywiście uczynieniu roku 2024 jeszcze lepszym kolarsko sezonem niż wszystkie poprzednie, tak jak zdecydowanie lepsze są nowe spodenki Assos EQUIPE RS. Tyle od nas ze Stylówy Pro. Zapraszamy po tą wspaniałą nowość. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dzięki. Do zobaczenia. Na razie.
Hej!